Panie Marszałku, Panie Ministrze, to jest takie przyznanie się przez rząd do całkowitego fiaska programu budowy autostrad i dróg ekspresowych, ale w kontekście tego chciałbym zapytać się po pierwsze o to, czy te umowy będą aneksowane i w jaki sposób będą aneksowane, bo przecież wprowadzenie tej przejezdności zmieni harmonogram budowy tych dróg i czy państwo jesteście w stanie oszacować, bo nie uwierzę w to, że to nic nas nie będzie kosztowało. Po drugie, chciałem się dowiedzieć, jak to rozwiązanie ma się do doprowadzenia autostrady A2 do Warszawy i jak to się ma do budowy południowej obwodnicy Warszawy. Co będzie z odpowiedzialnością i co będzie z bezpieczeństwem na tych drogach. I wreszcie chciałem się zapytać, czy i jak służby odpowiedzialne za kontrolę, czyli Policja i Inspekcja Transportu Drogowego, będą prowadzić na tych, jak to państwo nazywacie, przejezdnych odcinkach dróg kontrolę. Dziękuję bardzo.